Pana Boga.
Tak, tak, słuchajcie, Bóg jest dobry.
Dobra.
Lecisz.
A, już to siema, cześć YouTube. <laughs>
Bo to te pliki dużo ważą. Trzeba szybko to nagrywać.
A to jest sztos w ogóle.
Mamy bez rozbiegu, bo podobno wszystko będzie wprowadzone. Wytłumaczą te nasze głupoty podobno.
Ale poczekaj, bo timerek nie poszedł. Quick, quick, quick.
Poszło.
A ja chciałam zapytać jeszcze jedną rzecz.
Proszę. Okej. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Bardzo chętnie.
Mój garb nie jest równy twojemu garbowi.
Będą jaja, no.
Nie wiem, co powiedzieć.
Garb, nie, dobra, lecimy.
Grab ja, grab ja, grab cię sosna.
Już chyba jesteśmy naprawdę zmęczeni.
Ale ty zagmatwałem tej. Jasna godzina.
To się wytnie, kochanie, to się wytnie.
No to będzie wiedzieć, że wszystko wycinam, nie?
To będziesz tylko ty.